Chciałem wam jakoś podziękować za dwa tysiące widzów. I może to jest trochę inny styl niż zazwyczaj był, ale może się spodoba. Enjoy!
Uwolnić bestię, łowca wyrusza, poruszam się zwinnie i węszę ofiarę. Tej nocy znajdę twoją kryjówkę, wymierzę ci karę, zgniotę cię jak mrówkę. Z dziczy co liczy trofea zdobyczy, trzyma innych w szachu oraz na smyczy. Nie ma mi równego, nigdy nie przegrywam, a na mojej szyi chwałę swoją trzymam.
Och, czyżby koteczek miał zanik pamięci? To ja jestem panem, lwiątko coś tu kręci. Ewolucja doskonała, jestem czystym predatorem. Przekonują cię me ostrza skrzydła, pancerz, kolce, spory. Eksterminacja, utylizacja i izolacja to rekreacja. Dostosowuję się do otoczenia, gdyż poza pustką świat się szybko zmienia.
Zamilcz żałosna pierwocina z nicości, na mym naszyjniku bułowa twa gości. Wszyscy żyją w przerażeniu, lecz to moja wina. Matki dzieci do snu kładą, ostrzegają, idzie zima. I co zrobisz, karaluchu, wyhodujesz za futerko, jesteś bajką na dobranoc, ja króluję tam, gdzie ciemność. Tam, gdzie jestem, tam jest śmierć. Chcesz wykonać jedno cięcie, ja w tym czasie zrobię pięć.
Cześć, wartość, to przykłady są nieliczne. Jesteś cieniem ideału, czyli nie jest logiczne. Jestem bajką na dobranoc, no tak śmierć to sen na wieki, a ostrzyż moje ostrze, gdy zamykasz swe powieki. O, kogoś zabiłeś, wątpię, by twój cel był zdrowy. Żałosne pseudłowy, postrach sowy albo krowy. Polowania to styl nowy, dla mnie zbytnio jest ulgowy. Nie wymagaj nazbyt wiele od swej pustej głowy.